Fame M M A właśnie przeżywa największy kryzys w swojej historii i nikt głośno o tym nie mówi. Jeszcze niedawno Fame było najpotężniejszą federacją w Polsce. Przyciągała miliony widzów i zmieniała influencerów w gwiazdy. Ale dziś zainteresowanie spada. Gala za galą zbierają mieszane opinie, a najwięksi twórcy odwracają się od projektu. W tym filmie pokażę Ci na liczbach całą drogę Fame od szczytu do powolnego upadku. Dlaczego zainteresowanie Fame'em spadło osiemdziesiąt procent w dwa lata? Ile zarabiali twórcy w najlepszym momencie? Jak spadły ich wynagrodzenia? Porozmawiamy o skręceniu Fame w stronę patogangsterów i kibolki zamiast walki influencerów. Będzie cała analiza powolnego upadku Fame. Przejdziemy przez dane i statystyki. Ale zacznijmy od początku, krótkiej historii Fame i pokażę ich kluczowe momenty dojścia na szczyt. A stamtąd zacznie się prawdziwa historia upadku. Ja jestem OSKEE i bardzo chcę wbić dwa tysiące subów, więc jak chcesz słyszeć cotygodniowe historie ze świata internetu, daj suba, bo naprawdę napracowałem się przy tym filmie. I jeśli nie chcesz usłyszeć krótkiej historii Fame, to przewiń do tej minuty. Tam zaczyna się część o ich upadku. Fame M M A powstało w dwa tysiące osiemnastym roku jako projekt, który miał połączyć świat influencerów z M M A, stworzone przez wszystkich znanych włodarzy Fame: Boxdel, Wojtek Gola, Krzysztof Rozpara i Rafał Pasternak. Format walk celebrytów nie był czymś nowym, ale Fame zrobiło to profesjonalnie, z pompą, narracją i storytellingiem. To było coś więcej niż walki. To był naprawdę dobry serial. Początki były mega pato. Walki bez sportowego poziomu, dużo dram i kontrowersji. Ale to właśnie one na start przyciągały ludzi. Z każdą galą organizacja rosła. Coraz większe nazwiska, lepsza produkcja, coraz lepszy P R, coraz wyższe zasięgi. Aż w końcu doszło do momentu, gdzie Fame stało się nie tylko najpopularniejszą federacją w Polsce, ale w całej Europie. Było synonimem prestiżu. Pojawiały się tam największe nazwiska show biznesu, influencerki, nawet sportowcy. Mieliśmy Borysa Mańkowskiego, OjWojtka, Smolastego, Gimpera, A J'a, Nitro, nawet Freeze potencjalnie miał tam walczyć. Topowe gwiazdy, a ich P R był naprawdę dobry. Pokazać się na Fame to nie był wstyd jak na początek, to był prestiż. Kluczowymi momentami w historii Fame'u od jedynki i Patogal to Fame czternaście piętnaście, gdzie uważam, że był szczyt gal freak fightowych, była gala Fame siedem. Na Fame siedem był ten legendarny knockout na Polaków, który poszedł w świat jako viral, że nawet gwiazdy U F C go udostępniały. Tam mieli zauważalny skok pay-per-view z dwustu pięćdziesięciu tysięcy na około czterysta tysięcy, według Nitro.
Powiedzmy, do tej pory Fame sprzedało dwieście pięćdziesiąt tysięcy pay-per-view. Od tej gali i w tej gali był znaczący wzrost, powiedzmy czterysta. I potem każda kolejna gala to już było te czterysta w górę.
Fame w tamtym momencie kosztował dwadzieścia złotych za pay-per-view, a ich przychód za poprzednie gale wynosił około pięć milionów złotych. Ale po Fame siedem ten przychód skoczył na osiem milionów złotych, wzrost o sześćdziesiąt procent. Zaraz pogadamy o spadku zainteresowania Fame od szczytu, a później o ich zarobkach, do jakich udało mi się dokopać. Fame czternaście to był przełom i absolutny top. Wypełniona cała Tauron Arena w Krakowie, dziesięć tysięcy miejsc. Gala Fame czternaście i piętnaście sprzedała powyżej pół miliona pay-per-view. Świetnie dobrana karta walk, od starć z realnym konfliktem, po zaskakujące zestawienia.
Dobrze wyważone dymy, naprawdę świetne pojedynki. Główne walki: Tromba versus Gimper, Nitro versus Xayoo, Fagata versus Monia. To były pojedynki, które naprawdę budowały emocje i dzieliły widownię. A ta widownia nie była mała. Te sześć osób dzisiaj łącznie ma ponad osiem milionów followersów na wszystkich social mediach. Ale to, co wyniosło Fame na wyższy level, to był storytelling. Jak w dobrym serialu, widz miał powód, by oglądać każdą konferencję, każdego face to face'a, śledzić social media i czekać na galę jak na finał dobrego sezonu. To także był szczyt zarobków dla influencerów i gwiazd Fame. Nitro za walkę dostał siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Konop otrzymał sześćset tysięcy.
To było około chyba sześćset, sześćset tysięcy, coś takiego.
A po Pandorze dostał ofertę na jeden przecinek cztery miliona złotych.
Wtedy takie chyba rekordowe poszło oferty, nie? Do mnie akurat to była oferta milion czterysta tysięcy złotych netto za jedną walkę.
Dobra, o zarobkach będzie zaraz. Fame piętnaście tylko potwierdziło ich dominację. Xayoo versus Konop, Sarius versus Wrzosek, Linkiewicz versus Lil Masti, Dubiel versus Błoński, a klatka rzymska bez limitu przeszła wręcz do legendy. To był moment, w którym Fame wyglądało jak maszyna nie do zatrzymania. Dominowali narracyjnie, marketingowo, pieniężnie i sprzedażowo. Nie tylko ja mam takie zdanie.
Ten dwudziesty drugi rok to wydaje mi się był w ogóle pik, e, freak fightów. Wtedy Nitro miał swoją walkę, Xayoo miał swoje walki. E, uważam, że wtedy te gale najmocniej latały. Na przykład tam Cage, jak ja miałem ten Cage z Wardęgą, no tam był jeden z rekordów też, jak chodzi o oglądalność. Tam było chyba sto czterdzieści tysięcy, e, widzów na żywo.
Oglądalność. Ale po Fame piętnaście coś się stało. O ile następne Fame już nie biły tych rekordów pay-per-view i miały lekkie spadki sprzedaży, to wszystko zaczęło się psuć około dwa lata temu.
A potem to już się zaczęło robić takie, taką stęchlizną walić. Odgrzewane kotlety zaczęły się pojawić.
Liczby nie kłamią. Konferencje przestały bić rekordy, komentarze były coraz bardziej mieszane, a największe nazwiska zaczęły znikać z federacji.
Tak jak kiedyś ten, te, te trzy pierwsze rzędy pod oktagonem, to rzeczywiście to byli vipowie, vipy. Tak teraz to są kurwa vipy z Biedronki, a połowa krzeseł jest pusta.
Fame przestało być wydarzeniem, które śledzisz od pierwszego zwiastuna do ostatniej walki na gali. Wystarczy spojrzeć na dane. W miesiąc swoich najlepszych gal Fame czternaście i Fame piętnaście mieli na kanale szesnaście i osiemnaście milionów wyświetleń. Licząc wszystkie programy, konferencje, face to face, darmowe walki i wszystko inne. Dziś jest to średnio trzy i pół miliona wyświetleń na Fame dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Spadek wyświetleń na YouTubie osiemdziesiąt trzy procent. Konferencja Fame czternaście miała dwa przecinek dwa miliona wyświetleń. Konferencja Fame piętnaście miała jeden przecinek siedem miliona wyświetleń. Fame dwadzieścia pięć pięćset piętnaście tysięcy. Fame dwadzieścia cztery osiemset tysięcy. Fame dwadzieścia trzy pięćset tysięcy. Zainteresowanie Fame w Google Trends w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było ponad czterokrotnie większe niż dzisiaj. Fame piętnaście na Google Trends miało sto punktów procentowych zainteresowania w wyszukiwarce Google'a. Ostatnie trzy gale miały dziewiętnaście punktów, siedemnaście punktów i dwadzieścia jeden punktów. Widać spadek zainteresowania na Google o osiemdziesiąt procent. Kanały związane z freakami, jak Kaniowski, przeprowadzające wywiady, w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miał dziewięć i pół miliona wyświetleń. W sierpniu dziewięć milionów wyświetleń. W listopadzie dziewięć i pół miliona wyświetleń. Przy każdej gali ludzie robili prawie dziesięć milionów wyświetleń na wywiadach. Przy ostatnich trzech galach najlepszy wynik za cały miesiąc to dwa miliony wyświetleń.
A średnia to około półtora miliona. Najlepszy wywiad z Nitro i Wardęgą dwa trzy lata temu, te filmy miały po jeden milion wyświetleń. Dziś widzimy spadki rzędu osiemdziesięciu czterech procent. Niektóre filmy nawet nie robią dwudziestu tysięcy wyświetleń. Kanał Freak Fight Polska organizuje ankiety, gdzie ludzie oceniają galę. Większość ostatniej gali dostaje albo średnie lub słabe oceny, a średnio czterdzieści procent osób ankietowanych ostatnich gal w ogóle nie oglądała. TikTok, YouTube, Twitter. Ludzie przestali mówić o federacji z emocjami. Dlaczego? Według mnie jest kilka powodów. Pierwszy, odgrzewany kotlet. Przez ostatnie dwa lata, jak nic nie pominąłem, mieliśmy dziewięćdziesiąt cztery walki. Od Fame siedemnaście do Fame dwadzieścia pięć. W tych dziewięćdziesięciu czterech walkach mieliśmy czternaście osób, które walczyły aż sześćdziesiąt osiem razy. Ferrari, Wiewiór, Alan, Alberto, Joseph, Tańcula, Tazi, Tybori, Wampir, Szeliga, Wrzosek, Norman, Filipek, Natan.
Ale będzie chyba tylko gorzej teraz, nie? No bo nikt nie będzie walczył, jak pospadały te stawki tak diametralnie.
sześćdziesiąt osiem razy walczyło te czternaście osób przez ostatnie dwa lata. Ferrari jest tutaj królem, bo walczył aż dziewięć razy. Robi za taki wóz zaprzęgowy dla freaków i dla całego fejmu. Teraz Tazi jest takim wozem, który bardzo mocno eksploatują, który ciągnie friki. Jak to ma się nie znudzić, kiedy ciągle mamy te same twarze? Nie mówiąc nawet o osobach, które tam walczyły po dwa razy, jak Grek czy Pasut, którzy też byli w pewnym momencie bardzo hypowani. Brak innowacji, brak nowości. Drugi powód? Brak nowych twarzy. Dobra, to ile było nowych influencerów i gwiazd, które nigdy nie walczyły na żadnej federacji i nie są związane z tym światem w ogóle? Przez ostatnie dwa lata było tylko piętnaście nowych osób, które nigdy nigdzie nie walczyły. Spysiński, Murcik, Paulina Kozłowska, Tuszol, Wronek, Kosecki, Kieras, Gonciarz, Magdalena do Boxdela i Bad Girl od Denisa Załęckiego. Dobra, zapomniałem dodać Adamka. Był jeszcze Adamek. To nie wszyscy, ale tych dałem tutaj jako przykład, bo są najwięksi i najciekawsi. Chociaż tak czy tak są to albo upadłe gwiazdy, albo influencerzy jakiegoś piątego sortu. Oprócz Tuszola i Wronka z Bungee. Albo dziewczyna kogoś tam. Czy to nie jest nudne? Brak nowych twarzy, cały czas ten sam odgrzewany kotlet. Ludzie nie będą płacić co trzy miesiące pięćdziesiąt złotych, żeby oglądać te same trzydzieści osób. Tazy był świeży, ale też się zaraz przeje jak Casio czy Ferrari. Spadł im z nieba jak Jezusek do uratowania zainteresowania galami. Trzeci powód? Pandora i zainteresowanie się galami freakfightowymi przez polityków.
Czy widział pan freak fighty?
A jeżeli chodzi o to, to to już jest patologia czysta.
O Pandorze nie trzeba dużo mówić. Każdy zna ten temat. Ale na pewno był to duży cios P R-owy dla Fejmu i tak duży chaos w środku zarządu powoduje, że ciężej tworzy się takie duże wydarzenie jak gale. Szczególnie jak włodarze się kłócą, a jeden z nich jest uwikłany w największą aferę w Polsce. Przy Fame M M A na Narodowym zaczęliśmy słyszeć o regulacjach gal freak fightowych przez polityków. Wszyscy politycy każdego ugrupowania wypowiedzieli się w ten sam sposób o freak fightach, co było dziwne. Ale mówili, że to patologia. Demonizowali wszystkie gale freak fightowe i całe wydarzenie. Jak ci taki Jarosław Kaczyński czy inny premier zaczyna mówić w radiu, że Fame to zło co dwa dni, a współzałożyciel Fame'u to P D F, a duża część osób, które ogląda, to tak zwani Janusze, to się nagle okazuje, że po prostu tego Fame'u nie kupi. To szeroki temat, który się dzieje w tym momencie, więc zobaczymy, do czego to doprowadzi. Raczej zakazać freaków nie zakażą, ale mogą mocno ograniczyć.
Ten filmik prawdopodobnie zostanie zdemonetyzowany, żeby, więc jak chcesz mi pomóc, zostaw komentarz, i udostępnij ten film znajomym.
cztery. Skręcenie w kierunku gangsterki, kibolki i tak dalej. Fame odwróciło się od swoich korzeni. Walki influencerów, których lubiliśmy, znaliśmy, czy nawet nienawidziliśmy. Ludzie z internetu, którzy mieli duże społeczności. To byli ludzie z realnymi konfliktami, których śledziliśmy latami. Xayoo, Nitro, Gimper, Fagata. A dziś zamiast znanych twarzy mamy minionki wytworzone przez Fame, jak Wiewiór Ferrari oraz patogangsterów i kiboli. Mamy gości z wyrokami, ulicznych zadymiarzy, kiboli z Torunia i ludzi, których nikt nie zna poza policją.
Sztywne gitostwo z więzienia pozdrawia was nieserdecznie, no.
Szty- sztywne gitostwo, k***a. Musisz rozbić jakiś pokój hotelowy, k***a, to wtedy możesz sztywno gitować, k***a, przez tam parę miesięcy, nie? <laughs> Pozdrowienia do więzienia.
Nie ma żadnego ładunku emocjonalnego, żadnej historii, tylko wrzaski, wyzwiska i uliczne dymy, które są też na siłę i są udawane bardzo często. W sumie w dziewięćdziesięciu procentach są udawane.
Nie no, we Freak Fightach głównie się chce oglądać starcia, które no budzą emocje, gdzie są prawdziwe konflikty. Bo ludzie to czują, nie? Już jak jest coś udawanego, to czują.
Zamiast konfliktu influencerów mamy teraz bełkot o ulicznych zasadach.
Idąc do więzienia, zawrócić się do ludzi i za to, że jesteś strażakiem, jest super.
Przez chwilę nawet było to śmieszne i oglądane, ale po pewnym czasie przeszli już wszelkie granice. To jak z dramami na YouTubie. Pięć lat temu, kiedy Rewo nagrał film o skamie zegarkowym, to cały internet był oburzony i wszyscy na YouTubie o tym wiedzieli. Dziś, kiedy kolejny YouTuber jest zatrzymywany przez C B S, albo mamy takie dymy jak Pandora, na nikim nie robi to już wrażenia. A wyzywanie matek na Fame jest czymś jak przecinek. Skala wydarzeń się tak bardzo zmieniła. Ja osobiście nie chcę oglądać Natana, który jeździ ludziom po rodzinach, przekracza całkowicie wszystkie już granice. Nie chcę słuchać Denisa, który wyzywa każdego jak leci po kolei, byleby tylko po prostu było o nim głośno i wyzywać.
Nic. Ale, ale co miałem, Denis?
To specjalna zagrywka.
Powiedz, powiedz.
Zostałem pana i... Słuchasz mnie czy nie?
Co miałem wiedzieć?
Do samego wyzywania. pięć. Odejście topowych influencerów. Na Fame siedem pojawiła się cała ekipa od Friza, mimo że ich content jest taki turbo dla dzieci. Do Fame czternaście i piętnaście walczyli naprawdę wszyscy topowi youtuberzy w Polsce. Dubiel, Wardęga, Xayoo, Konopski, Gimper, Tromba. A później zaczęło to skręcać w jakimś dziwnym kierunku. Nawet BUNGEE powoli odchodzi.
A kiedy twoja kolejna walka?
Mojej walki już nigdy nie będzie.
Nigdy w życiu?
Nie.
A dlaczego?
Nawet za duże pieniądze. Nie, no nie będzie.
Kontynuujesz karierę Freak Fightera, czy wręcz przeciwnie?
Nie, to był, to był ostatni, mój ostatni taniec.
Jak to, wygląda?
Dziś nikogo tam nie ma z tych nazwisk. To się po prostu przestaje opłacać. Zarobki spadają i to gwałtownie, do czego zaraz przejdziemy. P R jest taki, że Konop mówi:
Ktokolwiek z takim w miarę normalnym wizerunkiem weźmie jakąś walkę we frikach, to wszystkie współprace spadają tym osobom.
Same zarobki na YouTubie i streamingu znacznie wzrosły i Fame ma problem, bo żaden topowy twórca już nie przyjdzie.
Może no każdy wie, jaką teraz ma pozycję federacja. No mają, robią Dwa razy mniejsze zasięgi niż robili, jeśli chodzi na przykład o sprzedaż. Wizerunek też jest zupełnie inny.
Nie przyjdą nowe twarze, chyba że to jakiś TikToker piątego, dziesiątego sortu. Więc cały czas zamykają się we własnym sosie dla swojej grupy odbiorczej. A ta grupa będzie spadać, bo nie ma innowacji, nie ma nowych twarzy.
Ale będzie chyba tylko gorzej teraz, nie? No bo nikt nie będzie walczył, jak pospadały te stawki tak diametralnie.
Mamy odchodzenie gwiazd, zero nowych twarzy. Została samo patogangsterka i minionki Fame'u. Ludzie wyhodowani przez Fame jak Wiewiór,
Pojedynek o pas Fame M M A powinien być na zasadach Fame M M A.
Alan. Dlatego zaczęło to się przekładać na pieniądze. Pogadajmy o pieniądzach. Topowy Fame, czternastka i piętnastka sprzedały po około pięćset pięćdziesiąt tysięcy pay-per-view. Cztery gale w tamtym roku sprzedały ponad dwa miliony pay-per-view. Dziś można się dowiedzieć, że Fame dwadzieścia cztery sprzedał dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Chyba ostatni ten Fame, co był zadziwiająco dobry basen, który nie był za dobry, a się sprzedał dobrze, no i tam było gdzieś jakieś dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt.
Fame dwadzieścia pięć sprzedał dwieście dziesięć tysięcy.
Teraz mamy jakieś dwieście dziesięć.
To jest spadek rzędu pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu dwóch procent. Zarobki, które kiedyś były absurdalnie wysokie, przestały mieć rację bytu. Boxdel mówił o spadku dwadzieścia do trzydziestu procent.
O jak dużo zmniejszyły się stawki w federacji po małym kryzysie w branży? dwadzieścia do trzydziestu procent chyba.
Natan mówi o spadku pięćdziesiąt procent.
To czy dostaliście połowę stawki mniejszej niż macie w kontrakcie? Bo ja na przykład tak.
Ja osobiście dokopałem się do informacji o spadku rzędu trzydziestu do czterdziestu procent. Jak spotkamy się w połowie, będziemy mieć trzydzieści pięć procent. trzydzieści pięć procent spadku gaży wraz z znacznie gorszym P R-em, ryzykiem utraty współprac, taki spadek jest ogromny. Weźmy dla przykładu walkę Nitro. Zgarnął wtedy siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Dziś zgarnąłby niecałe pięćset tysięcy. Konop za walkę dostał sześćset tysięcy. Dziś dostałby trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy, a jego największa oferta, milion czterysta, spadłaby dzisiaj na dziewięćset dziesięć tysięcy. Według nieoficjalnych danych Fabiański za walkę z Filipkiem dostał mniej niż milion. Ferrari za walkę z Bombą siedemset tysięcy, a Lil Masti za walkę z Linkiewicz czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Teraz odejmijcie sobie od tego trzydzieści pięć procent. To są zyski zmniejszone o setki tysięcy złotych i nagle robi się z tego mało dla influencera. Influencerzy zarabiają, zarabiają dużo więcej i zarobki pięćdziesiąt sto tysięcy dla tych topowych influencerów to nie jest nic niezwykłego. Natan mówił, że miał pięćset tysięcy za walkę na fejmie, a następny kontrakt dostał pięćdziesiąt procent mniejszy, dwieście pięćdziesiąt tysięcy za walkę. Nitro dwa lata temu mówił, że średni kontrakt na fejmie to jest około sto tysięcy złotych.
Że średni zawodnik w Fejmie zarabia sto tysięcy złotych za walkę. Z tego, wiesz, yy, inni, nie wiem, ktoś dwieście, ktoś trzysta. Wydaje mi się, że tacy topowi to z milion mogą dostać na walkę, minus podatki.
Dziś ten sam średni kontrakt na fejmie spadłby w takim razie do sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Klaudia Syguła, która zaraz będzie gwiazdą U F C, za udział w Fame dwadzieścia jeden dostała pięćdziesiąt tysięcy złotych. Szachta, jeden z tych topowych kiboli, którzy ciągną ten Fame w tym momencie,
Yy, przez te trzy walki zarobiłem około dwieście tysięcy, nie?
trochę mało jak na takich influ w stosunku do tego, co było. Duzi twórcy, którzy jeszcze rok temu czy dwa lata temu mieli na bank pół miliona złotych, dziś, no właśnie, niewiele. Czy Fame upadnie? Uważam, że nie. Myślę, że będą mieć cały czas stałą swoją widownię, która ustabilizuje się na jakimś tam pewnym poziomie, ale już złote czasy minęły. To już nie będzie nigdy to samo. Zobaczymy tylko, co zrobią politycy, Kogo chcielibyście zobaczyć w oktagonie? I kto zachęciłby was do kupna pay-per-view? Ja jestem OSKEE, a jeśli podobał ci się ten film, zostaw suba. Cotygodniowe historie z internetu.